Heidi Hammerer umgebracht haben, kann man nicht an Faserspurenübertragungen.
Mogliśmy więc stwierdzić tylko na podstawie tych włókien, że Unterweger był mordercą. Ale w mieszkaniu było coś, co zaskoczyło policjantów pracujących 10 tysięcy kilometrów dalej. Jack Unterweger był w Los Angeles, gdzie odbył dość nietypowe spotkanie.
Und man hat dann letztendlich auch bei Unterweger gefunden Unterlagen aus Los Angeles, also dass er in Los Angeles gewesen ist und dort offensichtlich auch Kontakt zur Los Angeles Polizei gehabt hatte.
Znaleźliśmy dokumenty, z których wynikało, że Unterweger był w Los Angeles i kontaktował się z miejscową policją. Znaleziono wizytówki policjantów z Los Angeles i kartę gościa tamtejszej Komendy Głównej Policji. Austriacy sądzili, że zaskoczą kolegów zza oceanu informacją, że odwiedził ich człowiek podejrzany o wiele innych morderstw, lecz Amerykanie też mieli coś dla nich.
We phoned to LAPD, and there we found out that in Los Angeles the same homicides were committed.
Zadzwoniliśmy do Los Angeles i okazało się, że tam także popełniono podobne zbrodnie.
We knew from this moment on we had an international serial killer.
Zrozumieliśmy, że mamy do czynienia z międzynarodowym seryjnym mordercą. Teraz policja z Los Angeles miała podejrzanego w sprawie swoich trzech zabójstw.
This was fantastic. It was <laughs> we couldn't believe it.
Nie mogliśmy w to uwierzyć.
Everybody was excited. My partner and I were quite excited that, yeah, this looked like we did have a possible suspect, where in the last 8 months we had nothing.
Wszyscy byliśmy podekscytowani. Mieliśmy prawdopodobnego sprawcę, a przez wcześniejsze 8 miesięcy nie mieliśmy nic. W czerwcu 1991 roku, gdy austriacka policja zaczęła go obserwować, Unterweger pojechał do Los Angeles. Wszyscy myśleli, że na wakacje, lecz on pojechał do pracy.
When Jack arrived in Los Angeles, he came to Los Angeles Police Department headquarters and requested to do a ride along with one of our sergeants in the area of 6th and Main where he was staying.
Kiedy przyjechał do Los Angeles, przyszedł do Komendy Głównej Policji i poprosił, aby któryś z naszych funkcjonariuszy zabrał go na przejażdżkę po rejonie ulic 6 i Main, bo, jak twierdził, pisze artykuł porównujący życie prostytutek w USA i Europie.
His purpose for wanting to do this was because he was doing a story on the contrast of the laws on prostitution between the United States and Europe.
Policjanci pokazali Unterwegerowi, gdzie znaleźć prostytutki. Artykuł ukazał się w grudniu 1991 roku i opowiadał o życiu w mieście jak o walce o przetrwanie. Jeśli Unterweger był mordercą, sprawa była naprawdę nietypowa.
Serial killers are typically regional or typically sort of static in a given area, a given city or a given part of a country, and they don't move generally outside that area.
Seryjni mordercy są na ogół mocno związani z jakimś terenem, miastem lub jakąś okolicą. Raczej go nie opuszczają.
So transient serial killers are rare and unusual, and certainly international killers even more so.
Przejezdni seryjni mordercy to rzadkość. Jeszcze rzadsi są międzynarodowi. Lecz choć i Austriacy, i Amerykanie mieli teraz podejrzanego, nikt nie wiedział, gdzie jest Unterweger.
Suddenly, the ORF studio in Vienna starts receiving phone calls from him.
Nagle wiedeńskie studio ORF zaczęło odbierać od niego telefony.
Weil ich nicht in eine Zelle hineingehe. Ich
Yeah, this is Jack Unterweger calling.
Tu Jack Unterweger, musiałem zniknąć, bo policja chce znów wsadzić mnie do więzienia.
I've had to disappear because the police want to throw me back in jail. They have absolutely no evidence against me.
Nie mają na mnie żadnych dowodów, ale są pod presją i nie mając podejrzanego uwzięli się na mnie z racji mojej przeszłości.
They're under pressure, but they don't have a good suspect. So because of my past, they're trying to hang it on me.
Dlatego się ukrywam.
So I'm going to remain in hiding.
Tylko jego dziewczyna wiedziała, gdzie go szukać. Bianka Mrak pracowała w Szwajcarii.
Ich habe dort, glaube ich, schon 10 Tage gearbeitet und er hat mich besucht und hat mir das dort an dem Abend erzählt.
Pracowałam tam od jakichś 10 dni, kiedy przyjechał do mnie i wszystko mi powiedział.
Und ist dort zusammengebrochen und hat mir erzählt, dass er gesucht wird wegen ich weiß nicht wie vielfachen Prostituiertenmordes.
Twierdził, że szukają go za morderstwo 10 prostytutek.
Er hat mir das erzählt und hat immer wieder gesagt, er weiß nicht, er weiß nicht, wie kann man nur und er weiß nicht.
Wciąż mówił, to nie ja, to nie ja. Dlaczego myślą, że to ja?
Und ich war schwer schockiert, wollte ihm aber gleichzeitig glauben.
Byłam w szoku, ale chciałam mu wierzyć.
Ich wusste im Moment gar nicht einmal, was zu tun ist. Ich habe nur gewusst, dass ich alleine nicht ins Bett fahre, weil ich habe Angst gehabt, was da passiert mit mir.
Nie wiedziałam, co robić. Wiedziałam tylko, że nie chcę przez to przechodzić sama i bałam się o własne życie.
Ich wollte es nicht alleine durchstehen und ich habe ihm gesagt, also entweder er fährt jetzt mit mir nach Hause, zurück nach Wien, oder aber ich fahre mit ihm, egal wohin er fährt.
Powiedział, żebyśmy razem wracali do Wiednia albo żebym pojechała z nim dokąd zechce.
Ne?
Przekonani, że jego proces nie ma szans być uczciwy, Jack i Bianca zaczęli uciekać. Szybko wyśledzono ich w Miami na Florydzie, kiedy próbowali podjąć przysłane im pieniądze. Jack Unterweger został aresztowany. Z Los Angeles przyjechał detektyw Fred Miller, aby przesłuchać podejrzanego.
He's very relaxed,
Był odprężony,
very self-confident, almost cocky.
bardzo pewny siebie, prawie arogancki.
We sat down with him and spoke with him for probably 2 hours.
Rozmawialiśmy przez jakieś 2 godziny. Mieliśmy tłumacza, który spytał, czy woli mówić po niemiecku czy angielsku.
We had an interpreter with us, and we asked him whether he'd like to speak German or English.
Yes, I'd prefer to speak English.
Wolałbym angielski.
He admitted to being in Los Angeles. He admitted to staying at the Cecil Hotel, and that he did, while at the Cecil Hotel, have sex with several prostitutes.
Przyznał, że był w Los Angeles, że mieszkał w hotelu Cecil i że mieszkając tam uprawiał seks z kilkoma prostytutkami. Dwie z ofiar widziano ostatni raz w okolicy hotelu Cecil. Miller był pewny, że Unterweger jest mordercą.
We wanted to prosecute him here, and we were given total help from the Austrians.
Chcieliśmy go oskarżyć i mieliśmy pełne wsparcie austriackiej policji, głównie dlatego, że w Kalifornii wciąż obowiązuje kara śmierci.
They would do everything they could to help us obtain a prosecution in California, because California has death penalty, where in Austria they do not.
Jednak detektyw Miller miał tylko dowód poszlakowy, że Unterweger był w Los Angeles, kiedy popełniono morderstwa.
The district attorney's office in Los Angeles County decided not to file.
Prokurator okręgowy postanowił nie wnosić oskarżenia, bo wątpił, by udało się go skazać na podstawie tak słabych dowodów.
They didn't think they could get a conviction of Jack on the small bit of evidence that we did have.
Dass Unterweger, sollte belastendes Material gegen ihn auftauchen, auch in Österreich belangt werden könne.
W ten sposób Unterweger uniknął kary śmierci.
Am Flughafen Schwechat sind die Sicherheitsvorkehrungen der Flughafen- und Kriminalpolizei bei seiner Ankunft äußerst streng.
Teraz Austriacy musieli udowodnić, że zamordował wszystkie 10 kobiet, lecz tym razem mieli
Unterweger
The FBI were very experienced in serial killers.
pomoc FBI. FBI ma doświadczenie z seryjnymi mordercami, a my potrzebowaliśmy specjalisty, który powiąże przypadki w Europie z tymi w USA.
And what we needed was an expert to link the cases in Europe together with the cases in LA.
Amerykanie mieli doświadczenie w odnajdywaniu w seryjnych morderstwach tzw. wizytówki sprawcy.
The signature in a series of crimes may or may not always be there, but when it is there, it is sort of a constellation of behaviors that are consistent from crime to crime to crime.
Wizytówka sprawcy nie występuje w 100% przypadków, lecz gdy występuje, jest charakterystycznym wzorem postępowania, powtarzającym się przy kolejnych morderstwach.
It's like a personality print, if you will, much like a fingerprint that has ridges and loops and all of that.
To jakby odcisk osobowości, czy raczej odcisk palca.
We're looking for a personality print at the scene that may carry over from one scene to another to another.
Na miejscu zbrodni szukamy właśnie takich powtarzających się elementów. McCreary przejrzał wszystkie raporty sporządzone przez policję. Każda z ofiar została uduszona i za każdym razem użyto identycznego zaciskowego węzła.
This point was the not just a ligature strangulation, which we have in other cases, but that the knots were tied in exactly the same way, in an intricate manner, but the same way.
Najważniejsze było nie samo uduszenie, bo krępulce bywały różne, lecz węzeł, który zawsze był taki sam.
Again, what are the chances that random people are going to not only do a ligature strangulation, but tie the knot in exactly the same way?
Z różnymi wariacjami, lecz taki sam. Jakie jest prawdopodobieństwo, że różni sprawcy udusili swoje ofiary identycznym węzłem?
Not very likely at all that we'd have more than one offender.
Powiedzmy sobie szczerze, bardzo małe.
So that became a critical piece of evidence that linked these crimes together.
Założenie, że mamy jednego sprawcę, stało się kluczowym dowodem łączącym wszystkie przypadki. Węzeł był wizytówką mordercy, lecz choć FBI wykazało, że ta sama osoba zabiła wszystkie 10 ofiar, nie wiedziano, kto był tym mordercą. Gdyby Austriakom udało się powiązać Unterwegera z choćby jednym morderstwem, można by go było oskarżyć o dokonanie wszystkich, jednak policja wciąż nic nie miała.
You can imagine a guy sitting in jail. He knows that there are cops all over the world, cops and forensic people all over the world that are building their case against him.
Wyobrażam go sobie siedzącego w areszcie ze świadomością, że policjanci i kryminolodzy na całym świecie szykują oskarżenie przeciwko niemu.
So every day he's sitting there in jail wondering, well, what are they finding?
Każdego dnia musiał się zastanawiać, ciekawe co znaleźli, ciekawe co na mnie mają.
What case are they building against me?
Myślę, że był w wielkim stresie.
So I think it was extremely stressful.
Unterweger próbował przeciąć sobie żyły w nadgarstkach.
Ja, und da habe ich mich veranlasst gesehen, so ein Durchhalteparole sozusagen in einen Brief, einen aufmunternden Brief zu schreiben.
Ta samobójcza próba przysporzyła mu obrońców. Czułam, że muszę powiedzieć mu, że wciąż w niego wierzę, więc napisałam do niego list.
Ich weiß noch genau, ich habe ihm geschrieben: Herr Unterweger, es gibt durchaus noch Menschen, die Sie noch nicht vorverurteilt haben und halten Sie durch.
Herr Unterweger, są jeszcze ludzie, którzy pana nie osądzili. Proszę się nie poddawać. Policja także nie chciała się poddać. Wiedząc, że Unterweger wiele podróżował, skontaktowano się z Interpolem.
Do we have any other suspicious cases out of Austria that maybe can be connected or maybe are connected to the murder cases in Austria?
Spytaliśmy, czy poza Austrią wydarzyły się podobne tajemnicze morderstwa, które mogłyby łączyć się ze sprawą w Austrii.
Also über Unterweger wussten wir, dass er nicht nur in Österreich herumgefahren ist, sondern auch in anderen Gebieten, in Deutschland, in Italien.
Wiedzieliśmy, że Unterweger podróżował nie tylko po Austrii, lecz także wyjeżdżał do Niemiec, Włoch i Czechosłowacji.
Und wir wussten auch, dass er in Prag eine Zeit lang gewesen ist und haben natürlich in diesen Ländern nachgefragt, ob
Sprawdziliśmy, czy w tym czasie w tych krajach nie zamordowano jakichś kobiet.